Cześć, tutaj Matiks i Klocki. Dzisiaj przedstawiam Wam nowy pojazd. No nie nowy w seriach, ale dzisiaj nagrywam nowy taki oto, bo mój nowy w kolekcji, taki oto piesek monster truck. Jest oczywiście napędzany i można jemu minki poruszać. Patrzcie, można tak. O, na przykład jest taki zły, albo jest taki zwyczajny, albo jest taki, poczekajcie. Albo jest taki smutny, patrzcie. Ja zrobię ją taką ala złą. A i łóżkami można też poruszać. O tak. I ogonek taki fajny, klocek taki można. O, no to dzisiaj będziemy testować taką oto trasę. O tam takiego szarego, dymnego. Był na odcinku pierwszym i drugim. No to uwaga, zaczynamy trasę. A jest praktycznie niezniszczalny. Na stole zjeżdżał i tylko ten językiem odpadł, o ten czerwony. Respawn. Zmienia na mostku jak zwykle. Ui. A to jest podstawka duplo. O, żółty. I o kurczę. Taka mała podstawka. Dobra. No to teraz samochód pewnie podjedzie. O, tu będzie dopiero ciężko. O nie, trzęsie się most. Most. Przewrotka. Drifter. O nie może spać. Raz spał. O kurczę, przepraszam. Bardzo przepraszam. Ale serio. Ten telefon jest szalony. Bo ja nagrywam na telefonie ogólnie.
No co taki mały ludzik popoda mi przebiła respawn. No to teraz się wkurzyłem. Zderzak, zderzak, zderzak. O, ja już. No nie. No, kolejny respawn. No to teraz się nie dam. Przewrotka. Przewrotka. I przewrotka. I brim brim patapim. No kolejne przebicie. No to teraz będzie beczka. Pierwsza beczka. Oj, oj, oj. Bo dlatego, że zderzak mi się wbiło. Dlatego teraz beczka. I beczka. A. Dobra, to jest maksymalny rozpęd. I brym, brym, patapim. Aż dwóch wzięło. Yeah. No nie mogę. No to uwaga, uwaga. Piesek się do was zdenerwuje. Piesek się zasmuci, jeśli nie zasubskrybujecie, nie dacie lajka. Piesek się nie zezłości, jeśli nie dacie lajka. A piesek będzie normalny, jeśli dacie subskrypcję i lajka. I proszę was, żebyście to zrobili, bo jak nie, was zje. No to cześć. Do następnego odcinka z samochodów. Hał, hał, pa.